Zaczekaj, czekaj, czekaj. Lubisz budować z klocków LEGO? Mam coś dla ciebie. Na początku, jeśli chcesz budować horror, to musisz postawić po prostu taką platformę. Następnie, miejąc taki klocek, musisz mieć taki klocek i go wczepić w jedno z tych miejsc. Tylko go docisnę. Gdy już go docisnąłem, muszę postawić jeszcze kilka z tych elementów. Miejąc takie elementy jak ja, możesz zbudować taką platformę. To jest najlepsza platforma. Gdy już to zrobiłeś, musisz po prostu mieć jakieś głowy z horroru. Wtedy będzie najlepiej. Powczepiaj je w te miejsca, co ja. Następnie, miejąc takie klocki, wczepię w jedno z tych miejsc. O tu. Gdy już je tu wczepiłeś, zaraz ci pokażę. To mi się wszystko nie zmieści, a więc dalej pokażę wam w następnym szorcie na moim kanale.